Nazwa wystawy związana jest z Kaliningradem, regionem, który nazywany jest bursztynowym krajem ze względu na ogromne złoża tego minerału. Ponad dziewięćdziesiąt procent bursztynów pochodzi właśnie stamtąd. Eksponaty uporządkowano w trzy grupy. Okazy brył bursztynu zróżnicowane pod względem masy, formy, koloru, biżuteria, rzeźby, przedmioty użytkowe i pamiątki oraz fotografie i prezentacje filmowe ukazujące wybrzeże Bałtyku i złoża bursztynu w obwodzie kaliningradzkim. Dla Szczecina to ważne wydarzenie.
Długo oczekiwana wystawa, która jest owocem naszej współpracy początku, od początku dwa tysiące czwartego roku. I dzisiaj jest pewien finał tej współpracy, który poprzez spotkania w dwa tysiące siódmym, dwa tysiące dziewiątym, stosowne dokumenty, które żeśmy podpisywali w latach dwa tysiące dziesiątego roku, dzisiaj odnajdują finał w postaci tych wspaniałych dzieł, którym możemy się cieszyć.
Szczecińska wystawa przybliża historię bursztynu oraz związane z nim rzemiosła artystyczne. Ilustruje między innymi naukowe rekonstrukcje wytworów z bursztynu i jego obróbki z okresu od piętnastego do dziewiętnastego wieku.
Поэтому мы представляем сегодня у вас выставку из Калининградского музея янтаря, где находятся крупнейшие в мире месторождения
Dzisiaj prezentujemy Państwu tą wystawę bursztynu z obwodu kaliningradzkiego, gdzie znajdują się największe złoża tego słonecznego kamienia.
Bursztyn od lat jest minerałem, który obok złota budzi zainteresowanie, szczególnie wśród pań. Wiele pięknych okazów można zobaczyć w Zamku Książąt Pomorskich.
для Польши и России.
Bursztyn jest wyjątkowym i unikalnym kamieniem, klejnotem zarówno dla Polski i Rosji.
Но он был камнем из глубокой древности, который объединял народы всей Европы.
I jest to kamień, który przyszedł do nas z dawnych wieków.
W zbiorach Muzeum Bursztynu w Kaliningradzie gromadzonych już od ponad trzydziestu lat znajduje się przeszło sześć tysięcy naturalnych okazów bursztynu bałtyckiego, także z inkluzjami roślinnymi i zwierzęcymi. Wystawa w Szczecinie, choć nie taka bogata, to również zachwyca.